Środki europejskie zaangażowane zarówno w program Fundusze Europejskie dla Podkarpacia, ale również te środki, które mamy do dyspozycji w ramach programu Fundusze Europejskie dla Polski Wschodniej czy innych programów zarządzanych centralnie, są pozyskiwane w sposób bardzo efektywny, bo możemy dzisiaj mówić o tym, że wśród wszystkich regionów województwo podkarpackie zajmuje drugą pozycję, zarówno w kontekście kontraktacji środków, ale również wypłaty środków na rzecz beneficjentów poszczególnych działań. To pozwala nam mówić o tym, że do połowy tego roku będziemy w stanie w ramach ogłoszonych naborów wniosków zaangażować pięćdziesiąt procent alokacji programu Fundusze Europejskie dla Podkarpacia, a przypomnę, to ponad dziesięć miliardów złotych. Dzięki temu możemy mówić o bezpieczeństwie realizacji perspektywy dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. I to przed nami, Szanowni Państwo, rozpędzenie perspektywy dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem i inwestowanie tych środków w te obszary, które są potrzebne do tego, aby województwo podkarpackie mogło się rozwijać z sukcesem. E, oczywiście będziemy dalej pozyskiwać środki z programów krajowych, tak jak robiliśmy to do tej pory, więc moim zadaniem jest również dobra współpraca z pozostałymi e, członkami zarządu, aby tych środków jak najwięcej z programów krajowych wpłynęło tutaj do Podkarpacia. Dzięki zaangażowaniu pana marszałka Władysława Ortyla dalej możemy mówić o tym, że będziemy korzystać z programu Fundusze Europejskie dla Polski Wschodniej, bo przypomnę, miało go już nie być w perspektywie dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem, ale tutaj te działania prowadzone przez pana marszałka spowodowały, że dalej możemy o tym programie mówić. Szanowni Państwo, oprócz tego, co będzie na przyszłość, czyli dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem perspektywa, nie możemy zapominać o perspektywie dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, która w tej chwili jest w trakcie zamykania i rozliczania się instytucji, czyli Urzędu Marszałkowskiego z Ministerstwem Funduszy i Polityki Regionalnej i Komisją Europejską. Na to rozliczenie mamy czas do dwa tysiące dwudziestego piątego roku na złożenie wniosku o płatność końcową, dwa tysiące dwudziesty szósty rok na zamknięcie perspektywy, więc trochę czasu jeszcze jest, ale dzisiaj musimy dokończyć te projekty, które na przykład złożyły swój wniosek o płatność trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, bo taka możliwość też była. Więc zamykamy również perspektywę dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, tak aby wszystkie euro, które zostały przyznane województwu podkarpackiemu, w województwie podkarpackim zostały i myślę, że taką gwarancję możemy tutaj z panem marszałkiem złożyć. Szanowni Państwo, nierozerwalnie z funduszami europejskimi związane są instytucje takie jak Podkarpackie Centrum Innowacji, Rzeszowska Agencja Rozwoju Regionalnego i Podkarpacki Fundusz Rozwoju. I te instytucje będę miała przyjemność nadzorować merytorycznie w związku z działalnością, którą realizują, czyli wdrażają środki europejskie, bądź tak jak Podkarpackie Centrum Innowacji jest jednym z większych beneficjentów środków europejskich, również pochodzących z programu Fundusze Europejskie dla Podkarpacia czy programu regionalnego na perspektywę dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. W związku z powyższym będziemy chcieli, aby te środki, które zostają przekazywane, czy to Rzeszowskiej Agencji Rozwoju Regionalnego, czy Podkarpackiemu Centrum Innowacji, były w pełni zaangażowane w dobre projekty rozwijające nas gospodarczo, bo to instytucje, które głównie kierują swoje środki do przedsiębiorców, do jednostek naukowych, tak aby ta e, koordynacja współpracy pomiędzy przedsiębiorcą a e, jednostką naukową była na jak najwyższym poziomie. No i oczywiście, Szanowni Państwo, jak już to wszystko zrealizujemy z sukcesem, a cały czas tak realizujemy, trzeba o tym głośno mówić, bo wymaga tego też od nas Komisja Europejska, aby o środkach europejskich mówiło się głośno, często i z ogromnym zaangażowaniem. I tutaj trzeba podkreślić, że Polska, województwo podkarpackie, też zgodnie z badaniami, które zostały przeprowadzone, mieszkańcy Polski, mieszkańcy województwa podkarpackiego są najlepiej wyedukowanymi mieszkańcami, jeżeli chodzi o informacje o środkach europejskich i o tym, jak te projekty są realizowane, co bardzo cieszy. Ale chcemy nad tym pracować dalej, czyli właśnie poprzez Departament Promocji chcemy o tym mówić, jak środki europejskie rozwijają województwo podkarpackie, ale też chcemy, żeby przedsiębiorcy, którzy realizują doskonałe projekty, innowacyjne projekty ze wsparciem środków europejskich, mogli się tym pochwalić na rynkach międzynarodowych. I takie właśnie cele sobie stawiamy, aby promocja przedsiębiorczości, rozwoju przedsiębiorczości przedsiębiorców była realizowana na bardzo szeroką skalę. No i oczywiście całe województwo podkarpackie, które ma bardzo wiele dobrych miejsc do zaoferowania, do zaproponowania turystom. Chcemy, żeby poprzez właśnie produkt turystyczny, poprzez przedstawienie informacji o tych możliwościach turystycznych, również dawać szansę i możliwości rozwoju przedsiębiorcom z branży turystycznej, tak aby ten turysta, który chce przyjechać na Podkarpacie, mógł tu zostać jak najdłużej, a tym samym pozostawić jak najwięcej środków, które będziemy mogli dalej inwestować w kolejne działania.